Nie wiem jak Ty, ale ja nie przepadam za myciem pędzli, choć wiem, jak jest to ważne. Do tej pory w tym celu stosowałam mydło, które najlepiej się sprawdzało, ale czas przetestować coś nowego i podobno to jest niezła bomba, bo aż w 60 sekund mamy czysty i suchy pędzel. No dobra, no to będziemy sprawdzać, bo aż nie chce mi się w to wierzyć. Do czyszczenia pędzli wykorzystam właśnie ten specjalny ręczniczek oraz płyn, który dzisiaj testujemy. To, co muszę teraz zrobić, to obficie i dokładnie spryskać włosie pędzla. A następnie przez około 60 sekund, no może nawet troszeczkę dłużej, będę pocierać tym pędzlem właśnie o ten ręczniczek. No i zobaczymy, czy rzeczywiście stanie się magia. Działam, chociaż powiem Ci, że nie do końca wierzę, czy na pewno pędzel tak dobrze się wyczyści. A ponieważ producent zaleca, żeby w razie potrzeby jeszcze dodać troszkę płynu i troszeczkę dłużej potrzeć tym pędzlem, żeby go lepiej wyczyścić, to tak też właśnie teraz zrobię. Pocieram i jak widzisz, na ręczniczku jest coraz mniej brudu, ale o ja Cię kręcę. Czy Ty to widzisz? Dobra, zróbmy jeszcze jeden test na innym pędzlu. Wiem, co sobie teraz myślisz. Pewnie nie do końca wierzysz w to, co widzisz, albo wierzysz w moje słowa. Ale okej, pokażę Ci dalej, na kolejnym pędzlu, co tutaj się dzieje. Włosie pędzla już jest mokre, teraz zabieram się za pocieranie o ręcznik. Zobacz, jak to wszystko tutaj nam ładnie schodzi. Tym razem trwało to zdecydowanie krócej niż wcześniej. Jedna warstwa płynu. No i zobacz na to włosie. Zobacz, jaki czysty jest pędzel. Ale najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że pędzel jest suchy i od razu mogę zabrać się do wykonywania makijażu. Nie muszę czekać, aż wyschnie. No wow! Okej, ręcznik jest brudny, ale nie użyłam nawet kropli wody do czyszczenia pędzli. A są one tak czyściutkie i tak suche, że sama nie mogę uwierzyć w to, co widzę. Nie no, ten płyn to jest jakiś totalny game changer. A teraz sama śmieję się z siebie, jak ja mogłam do tej pory nadal używać mydło i wodę do czyszczenia pędzli. I dlaczego nikt mi nie powiedział wcześniej, że istnieje tak genialny produkt. No polecam Ci go z czystym sumieniem. Koniecznie musisz go przetestować.